Cześć, tu MacGuffin. Skacząc z jachtu, grupa przyjaciół nagle zdaje sobie sprawę, że zapomnieli opuścić drabinkę. Czy uda im się przeżyć w pułapce na środku oceanu? Dzisiaj pokażę wam niemiecki film thriller z 2006 roku pod tytułem Ocean Strachu 2. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Historia przedstawia nam grupę najlepszych przyjaciół. Amy, jej chłopaka Dana, Zaka i Lauren. Podróżują razem, dobrze się bawią i filmują swoje przygody na kamerze. Zauważalnie nietrzeźwy Dan bierze kamerę i zaczyna nią kręcić, co sprawia, że traci równowagę i spada z klifu. Wychodzi z tego z niewielkimi siniakami i wraca do przerażonych przyjaciół. Minęło 5 lat. Amy, jej mąż James i ich mała córka Sarah jadą do meksykańskiego miasta, aby świętować 30. urodziny Zaka na nowym jachcie Dana. W drodze zostają wyprzedzeni przez Zaka i Lauren na motocyklu. Cała grupa dociera do klubu jachtowego, gdzie jest zakotwiczony jacht. Amy jest jedyną osobą wśród swoich przyjaciół, która nosi kamizelkę ratunkową i podchodzi do jachtu powoli. Po tym jak jej ojciec utonął podczas żeglowania, rozwinęła się u niej hydrofobia. Przy wsparciu męża Amy pokonuje swoje lęki i wchodzi na pokład. Przyjaciele rozglądają się po jachcie i znajdują Dana w kabinie w ramionach swojej nowej dziewczyny, Michelle. Grupa podnosi żagle i wyrusza w morze. Zack i Lauren pytają Dana, jak zarobił pieniądze na taki jacht, ale on wybucha śmiechem i unika odpowiedzi. Amy i James kładą córkę spać i zostawiają jej zestaw walkie-talkie w kabinie, aby słyszeć, kiedy się obudzi. Impreza trwa pełną parą. Przyjaciele piją, tańczą i bawią się. Michelle proponuje towarzystwu wyjątkowo ciepłą kąpiel w morzu. Chętnie się zgadzają i skaczą do wody. Amy zostaje na dachcie z Danem, udając się do kabiny, aby sprawdzić małą Sarę. Dan wyznaje swojej byłej kochance, że również chciałby mieć dzieci i żałuje, że był takim dupkiem w przeszłości. Amy jest szczęśliwa ze swoim mężem, więc skraca niezręczną rozmowę i sugeruje Danowi, aby wrócił na pokład. Przyjaciele na wodzie świetnie się bawią. Zack wyciąga muszę z dna morza i daje ją Lauren. Michelle flirtuje z Jamesem. Amy spaceruje po pokładzie z Danem i wyznaje, że nienawidzi swojej fobii i boi się, że przekaże ją Sarze. W szałach paniki Dan chwyta Amy w ramiona i, nie zważając na jej historyczne krzyki, skacze z nią do wody. Ona zaczyna panikować, a przed oczami przewijają się wspomnienia z dnia, kiedy jej ojciec zginął. Przyjaciele próbują przywrócić ją do zmysłów, ale jej głosy brzmią dla niej jak z oddali. Nagle wszyscy zdają sobie sprawę, że Dan nie opuścił drabinki przed skokiem do wody. Na jachcie została tylko mała Sara, a dookoła nich rozciąga się bezkresne morze.
James nuci kołysankę, aby uspokoić żonę. Reszta grupy próbuje wrócić na jacht, kopiąc w wodę. Nie udaje im się to, ponieważ burty jachtu są zbyt wysokie. Michelle zaczyna panikować. Zmęczona i zmarznięta, desperacko trzyma się dmuchanej delfinki. Dan prosi ją, aby pożyczyła mu delfinkę, aby mógł użyć jej do wspięcia się na jacht. Te próby także okazują się bezskuteczne, ponieważ zabawka jest zbyt śliska i szybko się sflacza pod wagą Dana. Chłopaki zauważają flagę na rufie i Dan próbuje się jej złapać. Udaje mu się to za trzecim razem, ale flaga jest niestabilna i nie jest w stanie go utrzymać. Amy wraca do siebie, a wszyscy zastanawiają się, co teraz zrobić. Michelle znów dostaje ataku paniki, myśli, że pod nimi pływa rekin. Dan nurkuje, ale nie znajduje nikogo. Mimo to zdają sobie sprawę, że to tylko kwestia czasu, zanim pojawią się drapieżnicy. Wszyscy zaczynają atakować Dana i obwiniają go za to, co się dzieje. Nie może znaleźć wyjścia z sytuacji. Amy z łzami w oczach mówi, że muszą znaleźć sposób, bo Sarah jest sama na górze. Michelle nadal traci zmysły. Zmęczona zaczyna tonąć i próbuje zabrać kamizelkę ratunkową od Amy. Odsyłają ją od Amy, a ona zaczyna dostawać ataku nerwowego. Lauren kładzie ją na plecy, aby ją uspokoić i odmawia modlitwę. Grupa spędza jeszcze trochę czasu na upalnym słońcu. Wyczerpują się i czują pragnienie. Nagle gdzieś, w pobliżu jachtu, słyszą dzwoniący telefon komórkowy. Dźwięk dochodzi z wiszącej kurtki Zaka. Danowi udaje się zrzucić kurtkę na dół, a Zak odbiera połączenie, ale ze względu na przemoczenie telefonu nie mogą nic przekazać. W kompletnym zrozpaczeniu Michelle wyrywa telefon z rąk Zaka, a on wpada wtedy do wody, pozbawiając ich szansy na próbę ponownego połączenia. Dan proponuje nowy pomysł na ratunek: zdjąć wszystkie swoje rzeczy i związać z nich linę, którą można rzucić na pokład. W tym momencie chłopaki zauważają łódź, która mknie obok nich z dużą prędkością. Przyjaciele desperacko próbują sygnalizować pasażerom, ale ci nie rozumieją, co się dzieje i machają im w odpowiedzi, gdy mijają ich. Muszą wrócić do domu Dana, korzystając z noża, który znaleźli w kurtce Zaka. Kroją ubrania na kawałki i plecą z nich linę. James pyta Dana, czy można dostać się na jacht od spodu, ale ten nie wie, dlatego sam sprawdza jacht i, zabierając nóż od swoich przyjaciół, nurkuje pod wodę. Tymczasem grupie udaje się rzucić samodzielnie zrobioną linę na pokład, a teraz Zack próbuje jej użyć, aby się wspiąć. Ta próba także okazuje się daremna. Lina pęka, a Zack spada z powrotem do wody. Jamesa również dotyka niepowodzenie. Podczas kolejnego nurkowania przypadkowo traci nóż. Aby uratować tonący nóż, pływa zbyt głęboko i uderza dno łodzi podczas wynurzania się.
James wypływa z wody, a Lauren go bada. Krew z jego ucha wskazuje, że doznał obrażeń głowy i natychmiast potrzebuje lekarza. To staje się ostatnią kroplą dla Zacka i postanawia sięgnąć po bardziej drastyczne metody ratunku. Bierze nóż od Jamesa i zaczyna przeszywać bok łodzi, aby użyć go do wejścia na górę. Dan rusza w histerii do swojego przyjaciela i próbuje go zatrzymać, bo nie chce, żeby zniszczył łódź. Podczas sprzeczki Dan przypadkowo zadaje cios nożem Zackowi w brzuch. Sytuacja wymyka się spod kontroli. Z radia dobiega histeryczny płacz Sary, która już się obudziła i nie widzi rodziców wokół. Ze względu na poważne rany i brak pomocy medycznej Zack umiera powoli i boleśnie. Michelle oddala się od grupy i tracąc ostatecznie siły z powodu zmęczenia, opada. Dan próbuje ją uratować, ale zdaje sobie sprawę, że jest już za późno. Chrząkając i dysząc, Zack próbuje żartować. Przypomina sobie ich podróż sprzed 5 lat i życzy sobie, żeby Dan wziął aparat fotograficzny tym razem. Jego ostatnim wspomnieniem jest Lauren. Pamięta, jak piękna była ostatnim razem, gdy się widzieli. Po tych słowach Zack milknie, a jego ciało opada bezwładnie prosto w ramiona Lauren, podczas gdy ona zaczyna histerycznie płakać. Tym razem nerwy Jamesa się psują. Atakuje Dana i oskarża go o wartościowanie łodzi bardziej niż życia swoich przyjaciół. Amy próbuje uspokoić męża, a on jest jeszcze bardziej zły, że jego żona broni swojego byłego kochanka. Nagłe ruchy Jamesa sprawiają, że zaczyna wymiotować. Dan przyznaje się swoim przyjaciołom, że kłamał im co do jachtu i swojej sytuacji finansowej. Okazuje się, że Dan pożyczył jacht od swojego szefa, u którego pracuje jako chłopiec na posyłki. Udawał właściciela łodzi, żeby zwabić piękne dziewczyny jak Michelle. Chciał się chwalić przed starymi przyjaciółmi swoim luksusowym życiem, aby ci nie domyślali się, że przez te wszystkie lata nic nie osiągnął. Dlatego nie chciał, żeby na jego jachcie pozostały ślady noża. Teraz jego najlepszy przyjaciel nie żyje. Zrozumienie, co zrobił, sprawia, że Dan zaczyna płakać. Lauren wyznaje, że była zakochana w Zacku, ale nigdy nie zdążyła mu tego powiedzieć. Amy przekonuje swoją przyjaciółkę, żeby pozwoliła odejść ciało zmarłemu. Minęło jeszcze kilka godzin na otwartym morzu. Wyczerpani wszyscy utrzymują równowagę na wodzie i wspominają chwile ze swojego życia. Stan Jamesa się pogarsza, zaczyna bredzić. Lauren, nie mogąc znieść bezczynności, żegna się z przyjaciółmi i oddala się nadziei dotarcia do brzegu i wezwania pomocy. Mała Sara nadal płacze. Amy próbuje krzyczeć do niej przez radio, ale niemowlę nie uspokaja się. Przypomina sobie pomysł Zacka na dostanie się na pokład z nożem i jest gotowa zanurzyć się w wodzie, żeby go odnaleźć. Dan ją zatrzymuje i sam nurkuje pod wodę, żeby jakoś pomóc swoim towarzyszom. Robi się ciemno.
Amy zostaje sama na wodzie z Jamesem. Okresowo traci przytomność i opowiada swojej ukochanej, że jest zmęczony i boli go głowa. Zaczyna padać deszcz, podczas gdy James umiera spokojnie. Amy krzyczy, załamana bólem po stracie ukochanego. Dan słyszy jej krzyki, ale nadal nurkuje w wodzie, żeby odnaleźć nóż i uratować ich. Noc zapada w końcu. Godząc się ze śmiercią męża, Amy wypuszcza jego ciało. Kiedy żegna się, nuci kołysankę, którą razem śpiewali swojej córce przed snem. Dan wychodzi z wody, krzycząc z bólu. Jego ręka jest skurczona, a Amy dzieli się nim kamizelką ratunkową, żeby pomóc mu popłynąć do łodzi. Tymczasem burza się nasila, a szanse na przeżycie w takich warunkach są niewiarygodnie niewielkie. Dan, poczuwszy się bezradnym, z całej siły rzuca swoje gogle w stronę rufy łodzi. Gogle rozpadają się i zostaje tylko szkło, które rani jego dłoń. Wtedy wpada na pomysł, jak można wykorzystać szkło, żeby uratować siebie. Dan wciska szkło w szczelinę między deską a składanym mostkiem i chwyta się go ręką. Woła do Amy, która, używając ręki Dana jako stopnia, próbuje dostać się na pokład łodzi. Próbuje złapać się za deskę, ale ulewny deszcz sprawia, że jej dłoń poślizguje się i wpada do wody. Dan prosi, żeby się nie poddawała i spróbowała ponownie. Wchodzi na jego ramiona i próbuje ponownie wspiąć się na pokład. Ten walczy, żeby utrzymać się na ostrym kawałku szkła, krzycząc z bólu za każdym razem, gdy Amy stawia na nim stopę. Dłoń Amy znów się ześlizguje i spada do wody. Zbierając wszystkie siły, podejmuje kolejną próbę i w końcu udaje się złapać za burtę i wspiąć na pokład. Przytłoczony emocjami Dan śmieje się i krzyczy z radości. Amy opuszcza mostek i natychmiast biegnie do kabiny, gdzie jest jej płacząca córeczka. Dan trzyma się mostka, ale się zatrzymuje. Stanął przed wyborem: podążać za swoją przyjaciółką i uratować siebie lub ponieść karę za to, co stało się jego przyjaciołom z jego winy. Amy, trzymając Sarę w ramionach, uspokaja małą dziewczynkę i kładzie się obok niej, ciesząc się, że koszmar, który przeżyli, jest już za nimi. Chwilę później zdaje sobie sprawę, że Dan nigdy nie wszedł na pokład. Wychodzi na pokład i widzi kamizelkę ratunkową, dryfującą samotnie w wodzie. W oddali zauważa nieruchomą sylwetkę Dana. Próbując bezskutecznie zawołać i rzucić mu kamizelkę ratunkową, zdaje sobie sprawę, że to jej poczucie winy sprawiło, że Dan zdecydował się utopić. Amy przypomina sobie, jak jej ojciec utonął przed nią, gdy była dzieckiem. Aby zapobiec kolejnej tragedii, Amy pokonuje swoją fobię i płynie za Danem. On opada, ale Amy próbuje go podnieść. Obrazy tego, co się dzieje, przeplatają się z tym, co działo się w jej przeszłości. Wtedy mała Amy też próbowała uratować swojego ojca.
Jest poranek. Do jachtu zbliża się łódź rybacka. Rybak pływa wokół opuszczonej jednostki i próbuje zawołać pasażerów. Po braku odpowiedzi łódź rybacka odpływa. Sara budzi się w kabinie i zaczyna płakać. Na końcu historii widzimy Amy, stojącą na pokładzie i spoglądającą w dal. Dan leży u jej stóp nieprzytomny, którego udało jej się uratować. Łódź rybacka już nie jest w zasięgu wzroku. Słychać tylko odgłosy silnika w oddali. Jednak przetrwali i teraz mogą wrócić do domu. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.